Siema, siema widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak na Apple zalogować się przez telefon na Stamble Guys i mam nadzieję, że wam się to przyda, bo niektórzy nie mają Facebooka, a chcą się na, zalogować na telefonie Apple i po prostu ja mam akurat y, ten oto telefon, mam tu moje postacie i szkoda byłoby, gdyby one się tutaj wszystkie utraciły. No i musimy y, wejść oczywiście w ustawienia tutaj w Stumble Guysie, ale w ustawieniach w Apple'u musimy y, mieć to samo konto, co na tym y, telefonie, co już nam się zepsuł, czy tam wymieniliśmy. No i dobra, tutaj bym się y, odłączę od tego konta i wciskam sobie zaloguj się. Mam tutaj moje dane i wam ich niestety nie pokażę, ale wciskam sobie dalej. I twarz musimy zrobić i nam się to wczytuje. No i teraz mam połączoną. No i y, mamy to konto. Mam nadzieję, że Wam się to przydało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. A ja się z Wami żegnam.